Siema, jak już pisałem na Discordzie, niestety jestem chory i mam totalnie rozdupione gardło, ale po kilku godzinach odzyskałem głos i stwierdziłem, że w sumie to chociaż jedną gierkę wam nagram. Także no niestety dzisiejszy film pewnie będzie przymulony, ale naprawdę ciężko mi się mówi. Nigdy nie miałem takiego bólu gardła, naprawdę. Jak się obudziłem, to myślałem, że się popłaczę z bólu, no ale chwilowo jest okej, więc myślę, że to jest idealny moment, żeby chociaż jedną gierkę nagrać. Stwierdziłem, że wybiorę Nurse, bo miałem ją nagrać chyba z tydzień temu, ale zapomniałem, więc zrobię to teraz. Także zapraszam do oglądania. Uwielbiam robić z siebie debila, dlatego gram pielęgniarką. Mam tylko nadzieję, że mnie gardło nie rozboli w trakcie tej gry, bo nie będzie zbyt przyjemnie. Nurską nie grałem wieki, także może być śmiesznie. Oczywiście dla was, nie dla mnie. No właśnie, o tym mówiłem. Ale spokojnie. Rozgrzeweczka jak coś. To było zajebiste zagranie. Nie czuję się totalnie na siłach, żeby grać w tę grę. No ale jak trzeba, to trzeba, nie? To był niezły hit tak w ogóle. To w ogóle było dobre zagranie, ale nie wyszło jej. W każdym razie nie pomyślałem o tym, żeby flesza rzucać przed Nurse. O, skręcili mi tu gena. Blisko było, nie? Boże, czemu ja mam lagi w tej grze? To kurwa, nie? To już słyszałem? Nie. Ja pierdolę, jestem okropny. O! To ciekawe, że widać wszystko przez górkę. Okej. Tak to jest, jak się gra Nurską pierwszy raz od wieków. Co ja za tą Claudette nie będę biegł chyba, bo ja jestem zbyt zjebany, żeby ją dogonić. Gdy polecę gdzieś... Gdzie? No to za nią, nie? Ja pierdolę, no. Naucz się grać, zjebie, nie? No właśnie tam chciałem polecić, to mnie zmyliło. Siema. O, ile tu ludzi. To ciekawe, nie? O, zajebiście. Jakby był surwem, to bym tym dostał. No witam. W końcu hit. Zajebisty leaf, no nie? Cześć Gabriel. Jak się bawisz? Jep.
O tak. <clears throat> Rozjebie mnie coś z tym gardłem, nie? Ja w ogóle ledwo mówię, także to jest cud, że ja w ogóle coś mogę mówić. Czasami lepiej zderzować gierkę, się nie męczyć. Co, no mental wjechał, no sorry. Tak to czasem bywa, nie? Dzień dobry. Ech. Nie ma opcji, że ja tym trafię. Nie wiem, po co ja gram tą Nurską. Kiedyś grałem nią dużo, było zajebiście, później przestałem nią grać. No i tak to wyszło, że w sumie nie potrafię tym grać. To zjebie mi z tym leafem pierdolonym. Znowu się zacznie to samo. Kurwa, narzekańsko na grę i tylko tyle. Pierdolę, wracam z tamtego gena. Tego czy którego? Który to był? O, ten co zrobił. To mnie fajnie teleportuje. Zajebisty internet. Ja pierdolę, no. Mogę się ruszać, czy nie mogę? Mogę grać? Nie, spoko. Ja tak będę chodził całą grę. Kurwa, jakby go nie teleportowało, to by było zajebiście. A, bo w ogóle latarki są wyłączone. Ja się boję, że mi ktoś latarką poświeci w ryj. O, nice. Dwa geny. Zajebioza. Jep. To tunelowańsko, nie? Możemy go zostawić w sumie. Albo nie? Oj, lecę za nim. Nawet nie wiem, gdzie on jest. W ogóle w chwilę przebiegł całą mapę. No i długo nie pożył. Ja mam totalnie humoru na tę grę, a dobrym lekiem na brak humoru do grania w D B D jest tunelowanie. To tunelowanie generalnie jest dobrym lekiem na wszystko. Poczekamy i pu. Idealnie. To co, wracamy pod hak, nie? Jak prawdziwy tunelarz z krwi i kości. Ktoś tu się leczy pod hakiem, chyba. Nie, wydawało mi się. Dobra, dawaj mi tego Leona. Biegnie przed siebie. A. Parcia zjebany. O, przeskoczysz przez to? <clears throat> O. No kurwa, zaś te lagi, czemu oni w piwnicy się leczą? Co to takiego się wydarzyło, że oni tu siedzą? Tyfy. Co wy robicie?
No ty... Kurwa. O. Nice. Kurwa, ale Kongo. O, nice. To co za Leonem, nie? Jednak nie. Jednak nie za Leonem. No ale dobra, no dwie osoby leżą, jedna idzie na hak. Nie ma lipy. Podnieśli tamtego ziutka. Jest spoko. To jest Dwight. To jest Dwight. A jestem upo... U, upo. Nie wiem, jak YouTube reaguje na takie słowo, więc wolę sobie odpuścić. Okej, że to wyszło, to jest ciekawe. Grunt to dobrze tunelować. Ziu. Co ta paleta tu w ogóle robi? No i tam jest jakiś ziut. Czemu każdy się leczy samemu? A nie, on się nie leczy samemu. O kurwa mać, kupę jebana. Dobra, spokojnie. Tu jest dalej. Gdzie? Czemu jej nie widzę? Ona tam jest. No rozjebie mnie. Dobra, to lecę tam. O, jest Leon. Zajebiście. Zaczyna mnie boleć gardło, więc muszę zdecydowanie mniej mówić. O, nice. Tam Leon w ogóle zleciał na dół. Ja bym znalazł jego i za nim poleciał. Kurwa. Jaką presję na mapie miałem i nagle pogubiłem każdego. Jest tą jedną paletę. Wyjebano ma w tego maina, szczerze mówiąc. Zajebiście. Zajebiście, że to nie weszło. Zajebiście, że ja przeleciałem przez tą ścianę. Jestem pewien, że go będzie kończyć do samego końca. Wolę to nie blinkować, bo mnie coś rozjebie. Ale on zamiast przeskoczyć, wolał z buta iść. No, wiadomo o co chodzi. Ej, wypierdalasz się. O, łatwiutko. O, kurwa, misklik niezły. Zajebiście się bawię. Prawda? A, no i to nie hitnęło, i no tak. Pierdolony jest ten ping, nie? O, zajebiście, że tu jest koniec gena. Nice. Niezłe zagranie.
Mam pomysł, ja go po prostu przykampię obok tego haka i tyle. Nice. No to cofka. A, bo ona tu... A no tak, fajna objazdowa, nie? Ale są obite dwie osoby, więc nie jest źle. No i mnie fajnie teleportuje. Tak bardzo fajnie. Mam przy okazji Nurse Calling, więc też będę widział, kiedy będą się leczyć gdzieś obok mnie. No i co teraz? No i tu mamy Yui. Widzicie, czasem warto przykampić, szczególnie jak macie taką okazję, takiego gena i hak w fajnym miejscu. No i dwie ranne osoby. Ona skończy tego gena, ale to nie jest problem, albo nie skończy. Ej, ona zniknęła. Nie ma problemu, ja to mogę sobie postać. Ona pobiegła. Nie ma jej tu. Teraz kończy gena, nie skończy. Nice. No to cztery kile wyciągnięte jakimś cudem. Wymęczone te cztery kile, ale są, nie? To jest najważniejsze. Przy okazji fajnie nie laguje całą grę. To nie tylko chodzi o ping. No ale wygrane, to się liczy.